Wszystkim, z tej strony Elf T V. Gramy sobie w Minecrafta i robię tutaj takie oto właśnie pomieszczenie. Został mi tylko sufit. To będzie moja piwnica. To będzie moja piwnica. Dobra. I sufit. Sufit moglibyśmy w sumie z tego zrobić. A skąd mam te bloki, pewnie się zastanawiacie. Kupiłem sobie. Trochę za niski tutaj by był ten sufit. Podwyższymy tutaj. Kupiłem sobie... Ojej, oj. Tu, tu, tu już jest dalej. Nie możesz zostać są potwory. Oj. No dobra, zrobimy to tak. Tak po prostu, o. No bo to nie, nie może jakby wychodzić na zewnątrz. A, nie z tego materiału robię. Ostatnio nie było Minecrafta prawdziwe, prawdziwe życie, chociaż był Minecraft Survival, który byłem zdziwiony, bo robiłem ankietę i wyszło, że bardziej podoba wam się Minecraft Survival od Minecrafta Prawdziwe Życie. Co byłem trochę zdziwiony. Myślałem, że... Nie, bo na początku się wam bardziej podobał Minecraft Prawdziwe Życie. Jak kiedyś się was pytałem. Lepsze zasięgi były. I też więcej pracy wymaga ode mnie, żeby nagrać odcinek Minecraft Prawdziwe Życie. Muszę coś przygotować, wiecie. Dobra. O, takie mamy pomieszczenie. Mhm. Dobra, jeszcze jakieś pochodnie. Dobrze. O, tutaj. Nie, dobra, tak nie. Dobra. Zrobiliśmy piwnicę. Nie, tylko jak się budzę, to spadam. Nie wiem, jak to rozwiązać. Wiem, jak to możemy rozwiązać. Zrobimy sobie tego. Mm. Nie mam jakiegoś drewna. Zrobimy sobie zapadnie. Właściwie klapę, nie zapadnie. Żadnego drewna nie mam.
Nie. Dobra, no to zrobimy tutaj siekierę i idziemy po drewno. Trochę bloków, jak widzicie, mi nawet zostało. To nawet fajnie. Nie wiem, może kiedyś się jeszcze nam przydadzą. Chociaż nie wiem do czego. O nie, creeper, o! Tylko żeby nie uszkodził tutaj nic naszego domku, ani farmy. Właśnie ostatnio, patrzcie, patrzcie, jak ulepszyłem farmę. Chociaż tak wygląda, no to tak średnio. Nie! Co ty robisz, creeperze? Właśnie tutaj zacząłem już, zacząłem już rozbudowywać ten domek. Nie wysadź drogi, creeperze, bo burmistrz się tak na mnie wkurzy. O dobra, już się przestraszyłem. Musiałbym to odbudować. Ej, co tu się robi taki latający obsydian? No dobrze. Kurczę, nie mam diamentowego kilofa. Mógłbym w sumie, jakbym miał, to bym to wykopał i może bym to... Przydałby mi się taki obsydian. No, przydałby mi się. Tylko to średnio w ogóle wygląda teraz, widzę, ta farma. O nie, klik tutaj. Ojej, szkielet. Sio. Dobra. Rozwalony. Średnio wygląda ta farma, patrzcie. Dużo lepiej wy-, by wyglądało, jakby to było na tym... Jakby to było na... Chociaż nie wiem, jakby to tutaj... Jakby to było to drewno. No dobra, ale to mnóstwo drewna byśmy potrzebowali. Nie, bo mam tutaj pomysł, żeby tutaj, wiadomo, było drewno o i tam dalej. I na wszystkich rogach, tylko że to jest bardzo taki pomysł. O, tutaj są nasze pszczoły. Tylko mało produkują, wiecie, to jeden, jeden miód tam, to butelka miodu, to, to nie jest za dużo, nie? Musielibyśmy albo założyć pszczelarnię, albo nie wiem co, jakiś inny zabieg musielibyśmy zastosować. No wiecie, że kupić więcej pszczół. Ojej, ekwipunek mam przepełniony. Zjem, a nie mam głodu niestety. Co by tutaj zostawić? O, pomysł. No i tak, jak ktoś tu będzie przechodził, to się zdziwi. Ej, co tu robi taki jakiś? Hmm.
Dobra, wy tutaj wykarczujmy ten, te drzewa tutaj. Może tutaj nie będzie, no jeżeli by to wyciąć te drzewa, można byłoby rozszerzyć wioskę. Albo wiecie, ja bym sobie coś tu wybudował. Przecież już mam sklep. Tam, nasz stragan. Właśnie zobaczymy, czy ktoś coś kupił w naszym sklepie. W ogóle trzeba byłoby chyba kogoś zatrudnić, zatrudnić do tego sklepu. Tak sobie teraz myślę. Chociaż w sumie to tam nie. Jakąś kamerę moglibyśmy dać na przykład. Bo nie mam pewności, że ktoś zapłaci. Tutaj trzeba wrzucać papier, a zapłata. Ale nie, no raczej by ludzie zapłacili, bo dostaliby karę, jeżeli poszliby do więzienia. Tutaj los na loterii, jeden żeton. No nikt tu nic nie kupił, serio. Ech. No cóż. Nikt nic nie kupił. Niedobrze, widzowie. Ile ja mam pieniędzy? Ja mam w ogóle jakieś pieniądze? Chyba nie mam żadnych. Wszystkie chyba wydałem na te bloki tutaj. Grałem sobie trochę poza odcinkiem. O, i możemy kociołek na przykład ustawić. O, tu w piwnicy. Patrzcie, cyk. Chodź, dobra. Kociołek. O! Blok nacieku. A mamy je, a mamy ten naciek, wiecie? Nie blok nacieku, tylko naciek. Nie, nie mamy. Bo moglibyśmy dzięki temu kociołkowi zrobić lawę tam. Fabrykę lawy. O. Tak to nazwać, ale niestety nie mam mączka, no to nie. O dobra. Ej, a jak wyglądała klapa? No, czekajcie. Jak by wyglądała? Yy, czekajcie, zobaczymy sobie to. Co tutaj? O, taka. Eee, to nie. Wolimy chyba taką. Albo taką byśmy. No nie, taka, taka. Tylko takiej nie mamy takiego drewna, nie? Dobra, mamy tutaj te zapadnie.
O i cyk. Oj, nie tak. Dobra, o tak właśnie. O tak. No. Dobra, crafting table. No nie, nie, nie. Nie tak, zaczekajcie. Ojej. Cyk, dobra. Mamy tutaj za dużo rzeczy, nie mieszczą się nam w ogóle w ekwipunku. Zobaczcie, my musimy coś sprzedać. Coś zostawić. Co moglibyśmy sprzedać? O, na przykład nadwyżkę tych bloków. Nie, to sobie akurat może zostawimy. Te bloki, co nam zostały, sobie zostawimy, wiecie? Bo one mogą się kiedyś przydać. No, złoto też może. No, żeton to zostaje. Nie mam nic takiego, wiecie, wartościowego, żeby tutaj móc sprzedać. Wędkę potrzebuję. O, białe łóżko. No, białe łóżko mógłbym sprzedać. Mm, nie mam nic, co mógłbym sprzedać. Mm, bo albo są to jakieś, wiecie, jakieś... Dobra, te białe łóżko też zostawię. Bo są to albo jakieś rzeczy, które są, wiecie, bez wartości. Albo są mi potrzebne. To wiecie co, może złowimy coś. Złówmy coś. A mamy butelki. Nie wiem, miód moglibyśmy złapać. O, plastry miodu tutaj są. Dobra.
Nie mam tutaj. No dobra, no to bierzemy wędkę i ruszamy. I spróbujemy złowić coś tutaj takiego. O, trzcina urosła, fajnie. Uda nam się może złowić coś ciekawego. Mam taką nadzieję. Bo wiecie, przydałoby się. Oj, noc się robi. Akurat się wybrałem na ryby. Dobra, noc się robi. To wiecie co, ja zrobię taki myk, że zmienimy sobie na pokojowy. No nie chce mi się wracać do domku. No dobra, nic się nie chce złowić. Ej, co tam tak świeci? Mm. A, to, ten blok. Oświetlenie tutaj takie mamy. Burmistrz tutaj zamontował. Dobra. Kurczę, o, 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 o. Co? Jakiś surowy dorsz. Nie satysfakcjonują mnie takie rzeczy. Idziemy sobie. Ej, tu był nietoperz. Nietoperz. Co on tu robi? To jest chyba... Nie, gdzie jest księżyc? Może nie wiem. Nie ma księżyca? To jest jakaś taka faza księżyca. Ciekawa. No nie wiem. O tutaj... Ej, patrzcie, taki piec mają. O, ej, a tutaj co się stało? Patrzcie. A, creeper wybuchł. No to już wiemy, co się stało. W ogóle patrzcie, co tu się stało? Schodka nie ma. Creeper tu wybuchł.
To ciekawe. O, a tu jest nasz kowal. O, ma kowadło. No nieźle. O, i takie rzeczy. O, on ma obsydian. Ma złoto nawet. Miecz. Zbroję. Ej, moglibyśmy odkupić od niego tą zbroję. Bo my mamy zbroję taką, wiecie, słabą. Tylko kasy nie mam. O, i żelazo przydałoby się też. Kasy nie mam, widzowie. No, trzeba coś sprzedać. Dobra. Wracamy. Szkoda, że taką rybę złowiliśmy. O, bo robiłem cięcie wcześniej. Jeszcze. I nie udało nam się nic. Ale nie mam żadnych pieniędzy, bo ja już nie pamiętam. Bo trochę... Mi się wydawało, że ja coś, że ja coś miałem, nie wiem, ale może mi się zdawało, a tu nic nie przyszło w poczcie, nie, nic. Żadnych pieniędzy nie mam. Pamiętam, że wygrałem dużo w kasynie, ale... O, taf! To mogę sprzedać, może to by ktoś chciał kupić. Miód też można byłoby, chociaż wiecie co, to sobie zostawię. No, zatruty ziemniak to raczej wątpię, by ktoś to chciał kupić. O, są butelki. Patrzcie, są butelki. Ale prześpimy się. Dobra. Idziemy nazbierać miodek. Dobra. Szkoda, że tylko jedna pszczoła. O, zmienię już sobie na normalny. Szkoda, że tylko jedna pszczoła tutaj jest. Mógłby być to... A wiem już chyba, gdzie są pieniądze. Czekajcie, czy ja ich tu nie schowałem? Czekajcie, w osiołku. W osiołku, wiecie, tutaj. Patrzcie, bo osiołek ma tutaj taką skrzynię. <gasps> Tu są pieniądze moje. Aha. dziesięć, no, to są jakieś dziwne. Nie chcą się połączyć. Nie wiem, czy jedne nie są jakieś fałszywe. Kurczę, żeby się nie okazało, że ten... Że jedne są fałszywe, bo wiecie, może mogą pomyśleć, że ja to tak fałszuję pieniądze.
Które, czekajcie, czy tu nie ma jakiegoś... Nie no, wszystko jakby dziwne trochę. No zaczyna mnie to trochę martwić. Kurczę. Zaczyna mnie to troszkę martwić. Pójdziemy sobie do kowala. Hmm. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale nic nie... Nic... Yy... Aha, ja wyszedłem do jakiegoś innego kowala. Ten, co ode mnie kupował tą zbroję. To chciał, o, zabarwiony ten. Mógłbym sobie to od niego odkupić. Uważacie? O, ile on ma kasy? Wiecie, tutaj nie wolno chyba tak sobie grzebać po, po czyichś tych. Dobra, wiecie co? Nie, nie kupujemy. Dobra. Hmm. Pójdę sprzedawać na moim sklepie, a ja już kończę ten odcinek. Pa, pa!